W drugiej kolejce Polskiej Ligi Koszykówki wielkie derby Pomorza Środkowego AZS Koszalin podejmował Energę Czarnych Słupsk. Zespół koszański na biało. Sporo kibiców przybyło zobaczyć to spotkanie. Była to inauguracja sezonu w hali widowiskowo-sportowej w naszym mieście. Spotkanie rozpoczynamy od celnego rzutu z dystansu Zalewskiego.
3 punkty Jakub Zalewski.
Seria 8-0 kończy Nelson rzutem z dystansu.
3 punkty Remon Nelson.
Odpowiedź Blessing Game'a i Słupszczanie rozpoczynają pogoń za AZS-em.
3 punkty Jerel Blessingame.
Kolejny celny rzut za 3 punkty Blessing Game'a i już mamy remis po 12.
3 punkty Jerel Blessingame.
Do końca pierwszej kwarty trwa wyrównana walka. Ostatecznie to Słupszczanie prowadzili po tej odsłonie po celnych rzutach wolnych Stana Barela. Przed nami druga odsłona, rozpoczyna Czesnauski z celnym rzutem za 2 punkty.
Mantas Czesnauskis.
Odpowiedź akademików i już po skutecznej akcji Darrella Harrisa mamy prowadzenie AZS-u 23-21.
Darrell Harris.
Rozpoczęła się seria punktowa AZS-u zakończona celnym rzutem z dystansu Jakuba Zalewskiego. W tym momencie akademicy prowadzili 33-23.
3 punkty Jakub Zalewski.
Sygnał do odrabiania strat drużynie przyjezdnej daje Grzegorz Surmacz.
Grzegorz Surmacz.
Po kolejnej akcji Stelmacha mamy ponownie 10 punktów przewagi akademików.
Piotr Stelmach.
Odpowiada Grzegorz Surmacz z dystansu.
3 punkty Grzegorz Surmacz.
Do końca drugiej kwarty tylko punkty zdobywali Słupszczanie. Po akcji Krawisza Energa prowadziła 40-39 po pierwszej połowie spotkania.
Devin Krawisz.
Trzecią kwartę rozpoczyna Grzegorz Surmacz.
Grzegorz Surmacz.
Skuteczna akcja z dystansu Blessing Game'a i Energa prowadzi 47-43.
3 punkty Grzegorz
Kiedy trafia Krawisz, Słupszczanie mają 9 punktów przewagi.
David Krawisz i
Rywali próbuje gonić Nelson. Tu skuteczna akcja tego gracza i mamy 5 punktów straty do drużyny przyjezdnej.
Remon Nelson.
Odpowiedź Mantasa Czesnauskisa z dystansu i ponownie Słupszczanie mają 9 punktów przewagi.
3 punkty Mantas Czesnauskis.
W końcówce trzeciej kwarty AZS odrobił część strat. Po rzutach Darrella Harrisa akademicy przegrywali 58-62. Czwarta kwarta rozpoczyna się po myśli gospodarzy. Najpierw trafia Manigold.
Kenneth Manigold.
Chwilę później z dystansu trafia Nelson i AZS na prowadzeniu.
3 punkty Remon Nelson.
Odpowiedź Grzegorza Surmacza.
Grzegorz Surmacz.
Długo trwa wyrównana walka. Później przewagę uzyskał AZS. Po skutecznej akcji Darrella Harrisa akademicy prowadzili 77-71.
Darrell Harris i przerywa na żądanie Energii Czarnych Słupsk.
Odpowiedź Jarela Blessingame'a. Na niewiele ponad 3 minuty przed końcem spotkania trafia Piotr Stelmach i akademicy prowadzą 80-74.
3 punkty Piotr Stelmach.
Do końca pojedynku jednak punkty zdobywali już koszykarze ze Słupska. Najpierw Giniard.
3 punkty Marcus Giniard.
Do remisu doprowadza Jarel Blessingame.
3 punkty Jerel Blessingame.
Ostatnia akcja w wykonaniu Słupszczan, świetnie rozegrany stały fragment, piłkę dostaje Grzegorz Surmacz, celny rzut za 3 punkty i goście prowadzą 83-80.
3 punkty Grzegorz Surmacz.
Gospodarze próbowali odrobić straty, jednak to im się nie udało i ostatecznie Energa Czarni Słupsk pokonała AZS Koszalin 83-80.
Przerwa na 83-80 dla Energii Czarnych Słupsk.